Kolejny dzień nic nie robienia i opierdalania się. Jak ja to lubię. O, piekielny ananas. Co ty tutaj robisz? Znowu byliśmy umówieni dopiero na piątek.
Otóż nie tym razem, Pirkeuszu. Teraz jestem tutaj, gdyż przegrałeś nasz ostatni zakład na melanżu. Miałeś w końcu nagrać jakiś film. No i tego nie zrobiłeś.
No nagram go w końcu, nie wiem, jutro albo za tydzień.
Nie. Miarka się przebrała. Wraz z Belzebubem postanowiliśmy przenieść cię do jednego z wymiarów, których jest nieskończenie wiele, a przynajmniej bardzo dużo. I będziesz musiał nagrać w końcu jakiś film.
Ej, a co z wodą?
Nie ma czasu na wódę. Lecimy.
Czekaj, to gdzie my teraz jesteśmy?
Teraz zabrałem cię do Sosnowca. Jest to bardzo niebezpieczne miejsce, gdzie będziesz musiał wytropić bestię. Jednak musisz się pośpieszyć, bo nie tylko ty tutaj jesteś, jest tu wielu innych łowców, którzy będą chcieli ci w tym przeszkodzić. I pewnie spytasz się, co złego może ci się stać. Możesz umrzeć. Ale jeśli ci się uda, to przeżyjesz.
Czekaj, co?
Nie mamy czasu, rusz dupę do roboty i w drogę. Mu ha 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 ha.
Noż ja pierdolę. Siemka, ja jestem Pirqoo, a to jest pierwszy odcinek z Sosnowca. Polowanie w Sosnowcu. Zostałem tu zesłany przez piekielnego ananasa, żeby nagrać ten odcinek, gdyż od 8 miesięcy nic się nie działo na tym kanale. Trzeba to zrobić w końcu. Ruszyć. Dobra, jako że jesteśmy w Sosnowcu, jest to bardzo niebezpieczne miejsce. Bo jak możecie wiedzieć, spotkać pandę Meneli, która będzie chciała cię zabić i na starego z harnasiem też można. No, ogólnie bardzo niebezpieczna wieś. Ale musimy sobie wytropić coś. Gdzieś mamy dwa cele, można wytropić. I trzeba się tego pozbyć. Tylko że właśnie jest tu są inne osoby, które też to chcą zrobić. Więc będzie ciężko. Dobra. Musimy uważać, bardzo ostrożnie być. Trzeba się dostać wpierw w tamto miejsce, tam mamy wskazówkę pierwszą do wytropienia czegoś. Nie wiadomo czego. O nie, tu jest już jakiś... O, zamknij japę. Ty, wstał! Wstał po tym. Stary wstał. Umieraj. Ja pierdzielę, ile to masz tylu? Umieraj.
Kurna, nie strasz mnie, nie strasz mnie tak. Nie roj. Dobra, weźmy sobie to, uzupełnijmy. Przeładujmy sobie broń. Topór mam. Tu jest typiarz. Wypadł mu na ryj. A tu jest typiarz, kurna. Zabity! Czy ty tu biegniesz? Wypierdzielaj! Zabity typiarz. O kurna. Dobra, niestety umarłem, ale przeżyłem. No, dwóch ich wtedy było, więc mieli zdecydowaną przewagę. Więc teraz jesteśmy jakimś innym. Inne polowanie. Teraz musimy znaleźć 4 wskazówki i przeżyć. Oczekujący czas. Tam mamy pierwszą wskazówkę w tym budynku. Mam tylko rewolwer ze sobą jakiś. Kolbą? Ciekawe. I nóż. I musimy przeżyć. I możemy znaleźć tutaj jakieś inne jeszcze rzeczy. No ale powiem, że ci przeżyć będzie ciężko. To jest Sosnowiec jednak. Maksymalny zapas amunicji. Dobra. Tutaj w tym budynku jest. Otwieraj. Duża mapa jest duża. Weź Sosnowca. Bierz mi ten. Wezmę chęcią. Co to mamy? No. Chodź mi tu. A ty zjadasz go. No i tak cię zabiję. Rozjebany łeb. Dobra. To chcę. Mogę zamiast tego, nie mogę, nie mogę. Nie mogę zamiast ten. Że to, nie, ja jednak biorę to. Jednak wolę rewolwer. A to już mogę sobie wziąć. Nie wiem, co to jest, ale fajne. Druga wskazówka. Tam są dwie. Udajmy się w tamtą stronę. To coś weźmy sobie, bo wiem, że mi kiedyś się przydało. Chłopcu. Ty umieraj. Ty będziesz hałasował tylko. A, mołotowy są dobre. Biorę, biorę. Dobra. Mam trzy wskazówki. Tych trzeba powybijać. Ładujmy sobie i skryjmy się w trawie.
W tamtą stronę, tam są wskazówki i lecimy. Cholera, coś wybuchło. Coś wybuchło. Coś wybucha, dobra, jest. Coś jest blisko. Może nie blisko, ale w sumie po wybuchu. Tak, trzeba mieć na baczności. Dwie bronie, to ma inną amunicję, to dobrze. Tam. O cholera, coś mnie dziwnie. Coś mnie dziwnie, moce jakieś, kurna. Sosnowskie. Sosnowskie wizja. Tam mamy to. Ale wpierw zobaczmy, co jest w kiblu. Publiczna toaleta. Pusta. Znaczy jakieś amunicja, ale dla mnie pusta. Bo mi się to nie przyda. Nie no. Ty! Umieraj. O nie, problem z połączeniem. Kurna. No więc mnie nie chce. To jest? Tam jest. Umieraj. Coś tu jest, bo tu wybucha. Tu jest. Na górze? Nie wiem. Ale coś tu wybuchło. Coś wybuchło. Bierzmy to szybko, póki... Tak, ktoś tu jest. Coś tu jest. Wydaje mi się, że na górze. Ja pierdzielę. No to jest tak strasznie. Ale zebrałem tą wskazówkę, to teraz by się przydało stąd spierdzielić i żeby przeżyć. Wskakuj tu na to. I spierniczamy, bo... Dobra, tam jest kolejna wskazówka. Ach. Ja poradzę, trzeba ją by wziąć. Szybko zbieramy. Najlepiej wypierniczyć stąd z otwartego miejsca. To broń mi się podoba, tylko amunicja by mi się przydała do niej. Tamtą stronę, tam, dobra, tam uciekamy. Coś tu było. To jest pewne. Gdzie jest jakaś amunicja? Kurna, gdzie jest? No. Ja pierdzielę. Dawać ją. Pusto. Cholera. Tam.
Tu jest jeszcze ta baba, dobra. Umieraj. Umieraj, babsztylu. No. Czy ja mam ten? Jeszcze jedną wskazówkę. A amunicji nie mam. Muszę tam wrócić. Jak zdobędziemy tą wskazówkę, to wtedy będzie git. To 270 sekund. Tu jest. On gdzieś tu wyskoczy zaraz z krzaków. Więc mu wywalmy ja z noża. Lecimy. Coś tu w krzaku było. Słychać było strzał. Słychać było strzał. Strzelają, dobra. Są za nami. No i w tamtą stronę. Ktoś był pierwszy. Na szybko wejdę do tego domu, może jakąś amunicję zbiorę. Proszę, oby była. No i dupa, nie ma amunicji. Ale mołotow biorę. Strasznie mało, strasznie mało. Słabiutka sytuacja. W tą stronę. Pójdę po tych budynkach, żeby sobie może jakąś amunicję właśnie znaleźć do mojego dziwnego, ale fajnego pistoletu. Kastet? Co mi kastet? Nie no, gówno. Tam jest. Tam jest typ. Bardzo niebezpiecznie. Tam jest. Ja pierniczę. Czy gruby tu jest? Po mojej stronie tam jest drugi gruby. Powiedz, że to nie jest zamknięte. Kurna. Tam jest gruby po tej stronie, to nie. Tutaj też on jest. No kurna fele. Strzelają do. Wybucha. Wejdźmy tędy. Tu ktoś jest. Tu ktoś gdzieś jest. Nie żyjesz.
Tam jest typiarz. O, nie zauważyłem go w trawie. No, niestety. Czarny skrył się w trawie. Niestety. Trudno się mówi. Kto umrze, to umrze. No ale... Więc to będzie chyba na tyle w tym odcinku. No to do następnego i cześć.